Cześć widzowie, jak ostatnio może część z Was zauważyła, zrobiłem sobie małą przerwę od nagrywania. Było to spowodowane zmianą pracy, paroma rzeczami w moim życiu prywatnym, no i tym, że ta pogoda tak średnio zachęcała do siedzenia przy komputerze. Dalej będę uzupełniać materiały o lotnictwie, ponieważ jest coraz więcej pytań z Waszej strony. A więc dzisiaj będzie kolejny lekki odcinek, tym razem o śmigłowcu T129 ATAK. Akurat tak się składa, że jak sprawdzałem, to chyba jeszcze nie było jakiegokolwiek materiału po polsku o tym śmigłowcu, także postanowiłem coś tutaj dla Was nakręcić. Standardowo zachęcam do polubień i subskrypcji, abyście byli na bieżąco. Powoli też zmierzamy do 1000 subskrybentów, co mnie bardzo cieszy i dzięki bardzo. Czyli również będziemy zmierzać do ogłoszenia małego konkursu z tej okazji, ale to jeszcze, jeszcze trochę. Tymczasem zapraszam do oglądania. W maju 1997 roku Ministerstwo Obrony Turcji ogłosiło przetarg na pozyskanie śmigłowców bojowo-rozpoznawczych dla Sił Zbrojnych Turcji. W tym czasie turecka armia dysponowała jedynie kilkoma sprawnymi śmigłowcami AH-1 Cobra i bardzo brakowało jej wsparcia, jakie może dać sprzęt tego typu w walce z działalnością terrorystyczną, z którą Turcja miała do czynienia na co dzień w nieprzyjaznym środowisku, które charakteryzują ekstremalne warunki terenowo-klimatyczne. T129 ATAK jest nowej generacji dwumiejscowym śmigłowcem zaprojektowanym do zadań bojowo-rozpoznawczych w układzie tandem. Wywodzi się on ze sprawdzonego w kilku konfliktach zbrojnych śmigłowca A129 Mangusta. Wprowadzone zmiany to zabudowa nowej generacji silników LHTEC CTS 804A, awioniki, systemów elektrooptycznych, uzbrojenia oraz śmigła ogonowego. Zmodyfikowano również strukturę kadłuba i układ napędowy. Maszyny są budowane w zakładach Turkish Aerospace Industries w oparciu o licencję A129 Mangusta zakupioną w 2007 roku od przedsiębiorstwa AgustaWestland za 1 miliard 200 milionów dolarów. Warunki porozumienia między obiema firmami zakładały jednak nie tylko prawo do produkcji, ale też do prac badawczo-rozwojowych i eksportu opracowanych rozwiązań.
Posiadający znaczne, kluczowe możliwości w dziedzinie awioniki i lotniczych systemów uzbrojenia turecki przemysł obronny potrzebował już tylko dobrej platformy śmigłowcowej do zintegrowania z rodzimym wyposażeniem i podsystemami. Przyjęto model pozyskania śmigłowca połączony z procesem wspólnego rozwoju, w ramach którego turecka firma byłaby głównym wykonawcą, a firmy zagraniczne posiadające sprawdzone zdolności w projektowaniu tego typu systemów bojowych jej poddostawcami. Zwycięska konstrukcja miała dać tureckiej armii zaawansowany śmigłowiec bojowo-rozpoznawczy oznaczony jako atak. Miała go charakteryzować wysoka manewrowość oraz możliwość użycia uzbrojenia klasy powietrze-ziemia i powietrze-powietrze, zapewniające możliwość zwalczania szerokiego spektrum obiektów napadu naziemnego oraz powietrznego. Śmigłowiec Atak miał być wyposażony w dwa silniki turbinowe, wielopłatowy wirnik nośny, dwumiejscową kabinę w układzie tandem z możliwością sterowania przez jednego pilota z każdego z tych miejsc. Wymagane były również długotrwałość lotu i jego zasięg, zdolność do lotu profilowego z dużą prędkością, wysoka manewrowość oraz zdolność do autonomicznego poszukiwania, śledzenia i zwalczania celów. Śmigłowiec ten miał być zdolny do wykonywania zadań w dzień i w nocy, w zwykłych i trudnych warunkach atmosferycznych. Maszyna może osiągnąć prędkość około 280 km na pułapie maksymalnym 6000 metrów oraz pokonać jednorazowo dystans aż 1000 km. Oczywiście wartości te mogą się zmienić ze względu na ilość przenoszonej broni. Uzbrojenie stałe to trzylufowa armata M197 kalibru 20 mm. Wiropłat dysponuje też czterema punktami podwieszeń, na których może przenosić zasobniki z karabinami kalibru 12,7 mm, niekierowane rakiety 81 i 70 mm oraz skierowane pociski przeciwpancerne zarówno producentów zagranicznych, to jest Hellfire, TOW czy Spike R, jak i produkty miejscowego przemysłu, takie jak UMTAS, OMTAS, Sura-D, Snora czy Roketsan Cirit. Śmigłowiec eksploatowany jest w Turcji przez siły lądowe i żandarmerię oraz siły zbrojne Filipin. Maszyna ta ma również trafić do Pakistanu, Nigerii, Iraku czy też Brazylii. Trwają aktualnie prace nad śmigłowcem mającym być następcą T-129, oznaczonym wstępnie jako Atak 2. Maszyna ta przeszła podobno swoje pierwsze testy w kwietniu tego roku, a wprowadzenie T-929 ATAK 2 jest wstępnie planowane na 2025 rok. Na chwilę obecną wiadomo, iż śmigłowiec ten ma charakteryzować się prędkością maksymalną dochodzącą do niecałych 320 km na godzinę i masą startową rzędu 10 ton.
Pułap ma być podobny do poprzedniej wersji tych śmigłowców, a więc oscylować w okolicach 6 km. Jednak tutaj chciałbym zauważyć, iż różne źródła podają różną osiąganą wysokość przez maszynę T129 ATAK. Jest to przedział między 4,5 tysiąca metrów a wspomniane 6000. Z rzeczy, które podobno zmienią się względem bazowej wersji, to zmiana 20 mm działka M197 na kaliber 30 mm. Projekt ten Turcy będą chcieli zintegrować także z większą ilością broni, bo oprócz tej dostępnej w T129 dojdą m.in. pociski Mistral, a podobno to nie koniec. Żeby nie było tak nudno, mała ciekawostka dotycząca maszyny T129. W 2009 roku podczas testu zawisu na wysokości niespełna 4,5 tysiąca kilometrów właśnie T129, oznaczony wtedy jako prototyp P1, stracił wirnik ogonowy. Na szczęście piloci odzyskali na tyle kontrolę, aby odlecieć z obszarów mieszkalnych przed rozbiciem się śmigłowca. Na szczęście ani pilotom, ani lokalnym mieszkańcom nic się nie stało. Tak jak wspomniałem wyżej, T129 ATAK jest zoptymalizowany pod kątem gorących i wysokich warunków, czyli wymagań dotyczących wydajności w trudnych warunkach geograficznych i atmosferycznych podczas pracy nocnej i dziennej. Ma on kilka kluczowych ulepszeń w stosunku do oryginalnego A129 Mangusta zgodnie z wymaganiami armii tureckiej. ATAK został bowiem zaprojektowany tak, aby osiągnąć wysoki poziom zwrotności, wysoką odporność na uderzenia i tolerancję balistyczną, a także zmniejszoną widoczność, dźwięk i sylwetkę radaru. Śmigłowiec wyposażony jest w zintegrowany system sterowania Hunter Kaska. System ten, zaprojektowany specjalnie dla T129, umożliwia automatyczną orientację systemu wykrywania celów i uzbrojenia na linii wzroku pilota z dużą dokładnością śledzenia. Maszyna ta jest również wyposażona w dedykowany elektrooptyczny system Aselfir 300T, odpowiedni do operacji wielozadaniowych, produkowany przez turecką firmę Aselsan. Wiropłat jest również wyposażony w zaawansowane systemy walki elektronicznej i przeciwdziałania, które zwiększają możliwości przetrwania w sytuacjach bojowych. Systemy te obejmują odbiornik ostrzegania radarowego, radarowy mikser częstotliwości i odbiornik laserowy. T-129 może być używany w różnych rolach, w tym w misjach przeciwpancernych, zbrojnego rozpoznania, ataku naziemnego, eskorty czy wsparcia ogniowego. Atak może być również wyposażony w maksymalnie 8 pocisków przeciwpancernych dalekiego zasięgu OMTAS 160 mm o zasięgu maksymalnym 8 km 76 niekierowanych rakiet 70 mm do bliskiego wsparcia, 16 pocisków Cirit 70 mm i 8 pocisków powietrze-powietrze krótkiego zasięgu Stinger. Na sam koniec pożegnam się z Wami małą ciekawostką, bowiem podobno wersja pocisków LUMTAS według słów producenta jest w stanie atakować cele na dystansie aż 16 km. T129 ATAK to kolejna maszyna, która była brana pod uwagę w programie Kruk. Jednak przewaga finałowej dwójki, czyli AH-64 Apache Guardian oraz AH-1Z Viper, jest po prostu znacząca, co by nie powiedzieć, wręcz ogromna. Stąd kandydatura ta została szybko odrzucona przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Trzeba jednak przyznać, że turecki produkt, mimo iż opracowany na licencji A129 Mangusta, to śmigłowiec z dużym potencjałem, przed którym kreuje się bardzo, bardzo ciekawa przyszłość.